Nadchodząca aukcja gołębi pocztowych na portalu wrpa24.com zapowiada się jako wydarzenie wyjątkowe. Wśród oferowanych gołębi znajdzie się syn słynnego Pitbulla 777, który jest prawdopodobnie jednym z najlepszych rozpłodowych synów Pitbulla na świecie. Jego potomstwo, w tym dzieci, wnuki i prawnuki, zdobyły ponad 40 pierwszych miejsc w konkursach lotowych w ciągu ostatnich 3 lat, co świadczy o jego wyjątkowych genach. Aukcja ta będzie również okazją do nabycia młodych gołębi z rocznika 2023 i 2024, które już teraz mogą poszczycić się imponującymi osiągnięciami rozpłodowymi. Syn Pitbulla będzie oferowany jako gratis do córki z rocznika 2024. Portal wrpa24.com oferuje unikalną platformę, nie pobierając prowizji aukcyjnych, umożliwiając hodowcom dodawanie własnych aukcji oraz promowanie swoich hodowli. Jest to doskonała okazja dla hodowców z całego świata, aby poszerzyć swoje kolekcje o wyjątkowe okazy i skorzystać z narzędzi promocyjnych dostępnych na portalu.